Witajcie moi drodzy, ja jestem Kusok, wy jesteście na kanale My Retro Hobby. pięć paczuszek. Układ jest taki, że te paczuchy, moi drodzy, zamawia mi Siachu. Wypatruje różne ciekawe rzeczy i mi je zamawia, przychodzą mi do Polski. Na każdej jest cena, więc nie będę jej w żaden sposób ukrywał. Pokażę Wam cenę i przejdźmy do rozpakowania. To będzie chyba krótki filmik. Zobaczymy, w jakiej jakości i co uda się dostać, ponieważ stan może być bardzo różny. Tu mamy cenę, moi drodzy, trzy czterdzieści pięć funta, plus do tego bodajże dwa funty wysyłki, ale Siachu, ty w komentarzach e, skorygujesz mnie, jeżeli się mylę. Ja tak mi się wydaje, że chyba dwa albo dwa i pół funta kosztowała do tego wysyłka. Więc, moi drodzy, pyk. Jest to, moi drodzy, Driver dwójka. Tutaj troszkę dostał. Poza tym w całkiem niezłym stanie na P S jeden. Aha, zapomniałem dodać, tutaj wszystko będzie na P S jeden. Wszystkie tytuły będą na P S jeden. No i moi drodzy, mamy Drivera dwa Back to the Streets. Zobaczmy sobie. Nie. Idealna, tylko tyle, że brudna. Moi drodzy, poza tym jest instrukcja do drivera, co mi się bardzo podoba, że jest instrukcja. I zobaczymy drugą płyteczkę. Okurzona. Okurzona, ale stan gitarka, więc, więc Kusok jest Siachu bardzo zadowolony z tego zakupu. Świetna sprawa. Driver dwójka, moi drodzy, yy, ląduje w kolekcji na P S jeden. Powiększam sobie kolekcję P S jeden pomalutku. Moi drodzy, druga rzecz, yy, dwa dziewięćdziesiąt funta, jak tu widać. dwa dziewięćdziesiąt funta. Yy, a co to jest, to zaraz zobaczymy. O! G T dwa, moi drodzy, Gran Turismo dwa. Moim marzeniem jest kiedyś zebrać wszystkie, nie wszystkie wersje, bo to jest już przesada, ale wszystkie Gran Turismo, ponieważ no, są to gry historycznie, historycznie, oj, tu pęknięte. Sekundka, bo chyba się, coś się nie chce, o jest. Są to gry, no niestety nie ma instrukcji. Są dwie płytki, są to gry, moi drodzy, historycznie ważne i dlatego, no, płytka też, no, super stan. I dlatego, że są historycznie ważne, to po prostu ta też jest brudna, troszkę może ma ryski drobne, ale spoko. W tej cenie to bardzo, bardzo spoko. Dobrze, moi drodzy, lecimy dalej. Kolejna cztery osiemdziesiąt cztery funta. O, drożyzna! <laughs> Dobra, zobaczmy, zobaczmy, co tym razem zostało upolowane, bo ja już nie pamiętam, co tu było. Dlatego, moi drodzy, tak się ekscytuję. <laughs> A jeszcze tych paczek, moi drodzy, chyba z czterdzieści czeka do rozpakowania, więc będzie... A właśnie. Moi drodzy, jeden z, jedna z tych gier, które można spokojnie nazwać klasykiem. Croc The Legend of Gobbos. Mm, Croc obok Spyro. Oj, troszkę pudełko dostało. Ale jest... Ale jest instrukcja. Croc, moi drodzy, obok Spyro i obok Crasha Bandicoota to jest taka... Taka postać. Oj, i tutaj płytka już jeździ. Zobaczmy, czy nie jeździła. Nie, nawet. Nawet powiem szczerze, że całkiem, całkiem nieźle. Instrukcję oczywiście mamy. Super, świetna rzecz. Więc, moi drodzy, jest to jedna z tych maskotek. Ja akurat w tą grę miałem przyjemność grać na pececie, ponieważ byłem graczem pecetowym, ale pomyślałem sobie, że jak jest okazja, to można by o P S-kę zahaczyć. To jest, moi drodzy, podpisana jedynka, ponieważ jest to pierwsza płyta, którą dostałem. cztery czterdzieści jeden poundsa. cztery czterdzieści jeden poundsa i zaglądamy, co tam nas czeka. Tym razem. Uuu, pyk. No, tak. Klasyczny, moi drodzy, Tomb Raider. Troszkę przyciorane jest to pudełko. Chyba nie ma instrukcji, a jest. Proszę. Czyli jest komplecik. No to świetna rzecz. Tego się nie spodziewałem, że, że zostanę instrukcję. Tutaj niestety płytka chyba latała. Ale też jest tylko okurzona. Stan bardzo zacny, jest tylko okurzona. Więc, moi drodzy, no jest Tomb Raiderek u Kusoka. Wreszcie w czarnej edycji z czarnym labelkiem. Super, super rzecz, bardzo mnie cieszy. W tą grę pierwszy raz, moi drodzy, grałem yy, na cztery osiem sześć D X dwa u mojego kolegi Kamila. Kamil, pozdrawiam Cię serdecznie, jeżeli kiedykolwiek będziesz to oglądał. To była moja pierwsza styczność w bardzo okrojonej wersji. Nie było filmików, nie było niczego. Chyba około czterdzieści megabajtów ten Tomb Raider zajmował, no ale mieliśmy dyski po dwieście megabajtów. Ja w zasadzie to miałem wtedy czterdzieści megabajtów. On był szczęściarzem, miał dwieście sześćdziesiąt chyba megabajtów. A potem gdzieś z giełdy gigówkę do, dorwał, to już było w ogóle super. trzy czterdzieści funta, moi drodzy, kolejny tytuł. Więc Kamil, pozdrawiam Cię serdecznie. Miło powspominać bardzo te stare czasy. Dobra, zobaczmy. O, moi drodzy. No i tak. Prawdopodobnie Raymana już mam, tak mi się wydaje, ale chyba w platynce. Jest przód.
Tak, o, jest tył, jest przód. Bardzo zacny. O, jest instrukcja, proszę. O, i płytka. A płytka? No tu jest troszkę ryśnięta. Tu jest troszkę ryśnięta. No i jest Rayman. Jest Rayman. Jest instrukcja, super. Powiem szczerze, że w, ty, w tych cenach, no to powiem spokojnie, że rewelacja. Moi drodzy, te pięć tytułów wzbogaca moją bardzo skromną kolekcję gier na P S dwa. Może kiedyś, na P S jeden, przepraszam, może kiedyś się ta kolekcja powiększy. Ja sobie sukcesywnie będę ją powiększał. Napiszcie mi w komentarzach, w które gry graliście, mm, które, y, może jakimś sentymentem darzycie. A ja po prostu, moi drodzy, się z wami żegnam. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, uważajcie na siebie. Mówił Kusok My Retro Hobby. Na razie, pa pa, cześć!